Znajdujemy się przy bramie warszawskiej, jednej z czterech, które pozostały na terenie miasta Opatowa. Na początku szesnastego wieku miasto Opatów od biskupów lubuskich kupił Krzysztof Szydłowiecki, kanclerz wielki koronny. Opasał miasto murami i wybudował cztery bramy. Bramę warszawską, przy której się znajdujemy, bramę krakowską, nieistniejącą, tak samo jak i bramę sandomierską i lubelską. Po nich tylko wiemy, w którym miejscu były zlokalizowane, ale nie pozostało yy, nic. Miasto Opatów zostało otoczone murami obronnymi wraz yy, z kościołami, które do niego przylegały. Znajdujemy się przed fasadą frontową kościoła kolegiackiego w Opatowie. Prawdopodobnie kościół ten wybudowali templariusze, których do Opatowa sprowadził Henryk Sandomierski po krucjacie z tysiąc sto pięćdziesiątego trzeciego roku i nadał im właśnie opat-, tutaj dobra opatowskie oraz y, kościół, który prawdopodobnie oni wybudowali. Na fasadzie frontowej znajduje się relief, który jak gdyby odzwierciedla wszystkie kościoły, które budowali templariusze. On jest umieszczony właśnie tutaj na kolegiacie opatowskiej, na kościele w Raswado, w Tomarze, w katedrze Roslin w Edynburgu. W fasadzie frontowej znajdują się dwie zamurowane nisze. W niszach tych były dwa posągi templariuszy, które po nałożeniu klątwy przez papieża zostały zniszczone przez ówczesnego kanonika Marcina z Brzezia. Znajdujemy się przy kościele kolegiackim w Opatowie, który stanowił ważne miejsce w dziejach Polski i historii regionu. To tutaj w tysiąc sto osiemdziesiątym dziewiątym roku Kazimierz Sprawiedliwy rozstrzygał spory, dowodem czego jest dokument spisany przez Wincentego Kadłubka, sekretarza Kazimierza Sprawiedliwego. Na dokumencie tym jest podpisany Wielisław Jerozolimczyk herbu Powała, znany jako Wojsław, jedyny udokumentowany polski templariusz, który prawdopodobnie był tutaj mistrzem.
Tutaj bywali królowie i książęta. To tutaj w tej kolegiacie Władysław Jagiełło modlił się przed bitwą pod Grunwaldem. To Jan trzeci Sobieski dziękował Panu Bogu przed odsieczą wiedeńską i składał dary dziękczynne po zwycięstwie. Szczególnie upodobał sobie kolegiatę opatowską Stanisław August Poniatowski, który był tutaj bardzo częstym gościem. W opatowskiej kolegiacie odbywały się od wczesnego średniowiecza sejmiki szlachty małopolskiej. To tutaj ważne sprawy dla kraju ustalał ze szlachtą prymas Polski Zbigniew Oleśnicki. To w kolegiacie opatowskiej spisano wiele ważnych dokumentów. To tu Stanisław Samostrzelnik inkrustował i iluminował przywilej opatowski, który został nadany przez kanclerza Krzysztofa Szydłowieckiego.
Witam Państwa serdecznie w historycznym, jednym z najstarszych miast w Polsce, Grodzie, w Grodzie Opatowie. Początki naszego miasta sięgają średniowiecza, kiedy na wzgórzu, które mam za plecami, Państwo go nie widzą, powstała pierwsza osada zwana Żmigrodem. Potem Opatów przeniósł się na tą stronę rzeki Opatówki i pierwsza wzmianka udokumentowana o naszym mieście pochodzi już z roku tysiąc sto osiemdziesiątego dziewiątego, kiedy tutaj odbył się zjazd najzamożniejszych rycerzy ówczesnej ziemi sandomierskiej, ale nie tylko ziemi sandomierskiej, włącznie z najznamienitszymi przedstawicielami duchowieństwa. Prawa miejskie nasz, nasze miasto nabyło już w roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym drugim, więc macie Państwo tutaj do zwiedzenia piękne okolice, historyczne okolice, bardzo mocno związane z ziemią sandomierską, z historią ziemi sandomierskiej. Po mojej prawej stronie mamy kolegiatę, w której odbywały się sejmiki ziemskie ziemi sandomierskiej. Tutaj bywał król Władysław Jagiełło, tutaj bywał król Stanisław August Poniatowski, był też u nas król Jan trzeci Sobieski. I historia Polski jest nierozłącznie związana również z naszym, z naszym grodem. Piękne miasto ze śladami również pobytu templariuszy zakonu rycerskiego, który, które ślady i tradycje chcemy odświeżyć i przekazać turystom. Mamy wiele do zaoferowania, nad jeszcze większą ilością atrakcji dla Państwa pracujemy. Warto na pewno odwiedzić nasze miasto, chociażby dla tej kolegiaty, o której wspomniałem, chociażby dla najdłuższej trasy podziemnej w Polsce, którą mamy pod naszymi stopami. Pod powierzchnią rynku znajduje się trasa podziemna wykuta z korytarzy, które powstawały przez wieki kiedy Opatów kwitł, rozwijał się i był miastem handlowym, bogatym miastem, prywatnym miastem należącym do kanclerza Krzysztofa Szydłowieckiego, którego nagrobek mamy też w opatowskiej kolegiacie. Kupcy, którzy tutaj handlowali, drążyli podziemia w lessowej glebie i tam chowali swoje towary. Mamy wiele atrakcji, zapraszam Państwa serdecznie, na pewno Państwo wyjedziecie z Opatowa usatysfakcjonowani i będziecie chcieli wracać tu nieraz. Dziękuję bardzo.